Siemane maneczko, ja jestem Manoyek, a dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z gry Fortnite. Dziś, jak już pewnie widzieliście po tytule, zrobimy mały konkurs mody. Coś, co na zagranicznym YouTube jest ostatnio ultra popularne. W Polsce widziałem, że też kilka osób to robiło, na przykład Zjednoczeni czy Evron, więc pozdrawiam was bardzo serdecznie. Ja dzisiaj zrobię jednak troszeczkę inaczej. Nie będę tego robił na customach na 100 osób, tylko na trybie kreatywnym. Dla 16. Ale nie martwcie się, zrobimy kilka tur. Z każdej z tych tur wyłonimy zwycięzców i potem zrobimy wielki finał. I to wszystko dzisiaj na odcinku. A zwycięzca finału dostanie pakiet za 100 zł, pakiet fałdolców, więc myślę, że naprawdę świetny dealek. A do tego już jutro, czyli w poniedziałek o godzinie 19 odbędzie się dokładnie taki sam turniej, tylko że właśnie na customach dla ludzi z Discorda, więc jeżeli macie ochotę w czymś takim wziąć, macie szansę wbijać na mojego Discorda, tutaj wam się wyświetla link, ten sam link jest w opisie, więc warto tam być. A cały ten turniej odbędzie się na moim live'ie na Facebooku, tak samo jak i ten turniej się odbył, więc link również jest w opisie, wpadajcie, bardzo często gram tam z widzami, w sumie cały czas. Cały czas też kręci się koło fortuny, które zdecyduje, ile łapek musicie zostawić, żeby pojawił się kolejny odcinek z właśnie top model tak zwanego i to jest 13 tysięcy, więc nie tak źle, myślę, że spokojnie dacie radę. A do tego, jak jesteście już tam na dole, to kliknijcie czerwony przycisk subskrybuj i dzwoneczek, to bardzo ważne. A na dzisiaj już dość przynudzania, lećmy zobaczyć, kto okaże się najładniej ubranym człowiekiem w historii. Tak więc, kochani, jesteśmy w pierwszej turze naszego top model, naszego konkursu skinowego. Tam jest pierwsza gromadka, która tutaj przed nami wystąpi. Przede mną i Guzikiem. Cześć, Guzik.
Hejka, hejka.
Ja myślę, że możemy zacząć od razu z grubej rury. Zapraszam pierwszego z kolei tutaj w kolejce do nas tutaj, żeby podszedł. Kolego pierwszy. Dobra, tym graczem jest pan Parówka. Proszę bliżej, proszę bliżej.
O.
Zobaczmy, czy jakiś plecak. Bez plecaka się pan zdecydował.
Ładnie.
Tutaj takie mieczyki. Ja bym tutaj widział jakieś na przykład, wiesz, coś do gotowania na przykład, nie? Ale parówka jest takim rzadkim skinem, ja nie za często ją widzę w grze.
Tak, ale to może wiesz.
Więc dobra, przechodzisz pan na razie przynajmniej.
Racja, racja.
Zapraszamy tutaj zejść ze sceny. Dobra, kochani, jest pan niebieski. No i moim zdaniem ładnie.
O, estetycznie.
Tak, estetycznie.
Tak.
Jest kolorowy skin, kolorowy plecaczek. Zapraszamy na dół również. Guzik, co myślisz?
Kurczę, troszeczkę ta tarcza z tyłu mi nie pasuje do tego.
Tarcza z tyłu nie jest najgorsza, ale troszeczkę wydaje mi się, że przejadł się już ten skin. Taki jest bez szału, nie?
No, nie, no nie, nic wyjątkowego aż tak bardzo.
Niby trochę kosztował, ale potem już nie kosztował, więc no niestety.
No racja.
Musimy kogoś eliminować, ale te lodowe to tak...
No, a to są te niebieskie.
No niestety, no niestety.
O!
Musimy być tutaj dość, dość wybiórczy, czyli honory w tym wypadku.
Goodbye.
Tutaj mamy biały skin z żółtymi włoskami. Mamy kill-off, nie minty niestety.
Ale no, mi się strasznie podobał w ogóle ten skin, bardzo.
Jest ładny, jest ładny. Fajnie, że bez kasku, z kaskiem nie wygląda zbyt ładnie.
Racja, racja.
Dlatego zapraszamy na górę, na pięterko. Kill-off też w sumie pasuje. Jest czerwony jako tako.
Jest ładnie, ładnie, no.
Tarcza czerwona, zapraszamy na górę w takim razie, zapraszamy. No dobra, na razie mi się podoba, więc na razie zapraszamy na górę.
Na razie git, na razie git.
Potem jeszcze i tak będziemy tam przesiewkę z góry robili, więc sobie nie myślcie, to jeszcze tylko 3 osoby dojdą do finału.
Racja. Czy to jest coś wyjątkowego, skoro z zestawu?
Właśnie tak zero tutaj dobierania było niestety.
No niestety, muszę. Tutaj pani płonąca.
To też chyba zestaw cały.
Mamy plecak. Nie, to właśnie nie jest zestaw, wiesz?
Nie, nie, nie.
To nie jest zestaw.
A widzisz, a wygląda, jakby to był zestaw, czyli dobre, dobre.
No, bardzo ładny skin. Muszę bardzo ładnie, podoba mi się, na górę zapraszamy. Ostatni dzisiaj, ostatnia w sumie. Mamy tak, małe skrzydełka od innego skina, też pasują.
No.
I zbierak też moim zdaniem pasuje.
Fajnie, fajnie, fajnie.
Zapraszamy na górę. Tylko jeden z nich będzie mógł zostać. Z tych dwóch skinów...
O kurczę, to jest trudny wybór.
No trudno, ale musimy podejmować trudne wybory.
No nie. Ja nie wiem, ja nie. No dobra, dobra, no niech będzie.
Pan Parówka mniej spotykany, ale też pupy nie urywa.
Racja, racja.
Ani bomberka.
To pan Bomber imo gorszy.
Gorsza. Dobra, pani bomberka.
Gorsza, gorsza.
Dawaj tutaj, koleżanko. Koleżanko tutaj fajerowa.
No tutaj to jest mój...
Tutaj jest decyzja łatwa.
Tak.
Pani ognista.
<laughs> Wali po prostu nas na łopatki.
Ja mam swój typ. No niestety, ziomeczek.
Tak? No dobra.
To jest ta trójka, to jest ta trójka. Dobra, kochani, tak więc lecimy z drugą turą naszych tutaj zawodników. Jak widzicie, kolejne nowe skiny są tutaj, mam nadzieję, że będzie ładnie. Tam już machają, bardzo ładnie. Pozdrawiam Kacpra. I jest ze mną guzik oczywiście. Tutaj przyspieszymy troszeczkę, żeby było ciekawiej. I tutaj tylko trzy skiny, więc zapraszam pierwszego. Panią czerwoną, albo pana. Zapraszam, zapraszam. Tak, tak, ty, która wyszłaś. Różowe, różowe, te trochę nie pasują.
Troszeczkę nie.
A plecak co jest? Taki niebiesko. No dobra, no niestety.
Taki...
Musimy tutaj być troszeczkę bardziej...
No.
Kasztanek, to niezły kasztanek. Dobra, dawaj kolego. Plecak od zestawu, ale nie do końca rozumiem, jak ma współgrać ten różowy kilof.
Dusza artysty.
Itchy Wolf.
No, z pakietu tu wszystko.
Ale to nie jest wszystko z pakietu.
Nie?
Nie, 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 te tutaj te były troszeczkę później do wygrania, więc...
Aha.
Moim zdaniem spoko, moim zdaniem spoko.
Dobra.
Może spalony by troszeczkę lepiej wyglądał, ale to na pewno się ładnie wszystko kolorystycznie kombuje, więc zapraszamy na górę. Zapraszamy na górę, tutaj pierwszego uczestnika. Kolejna osoba, moi drodzy. I tak, plecak żółty, plecak...
Fajnie, fajnie ma zrobione.
Deska fajnie pasuje, ale też nie rozumiem zbytnio tego kilofu.
Jest taki, no w sumie troszeczkę nie, troszeczkę, ale
No ale dobra, jak guzikowi się podoba, to dawaj na górę, potem najwyżej cię wyeliminujemy.
ja bym go na razie na górę dał. No.
<laughs> Zapraszamy kolejną osobę tutaj. Fajnie, fajnie, na górę zapraszamy.
Fajnie, ładnie, na górę, na górę, no.
Zapraszamy kolejną, ładnym.
Ładnie też, ładnie.
Ładne małe zbieraki, dobra, też na górę zapraszamy w takim razie.
Dobrze dopasowane.
Ten skin ma takie różowe bardziej wstawki, nie? Ale czerwone też niby ma. Zbierak taki czerwony. Kurczaczki, no. Dobra, na górę. Bardzo ładny skin, bardzo ładnie zestawienie.
Na górę, na górę, tak, tak.
Zapraszamy tutaj do nas.
Uuu, fajny plecak.
No plecak fajny, ale...
Ładny, tylko troszeczkę te zbieraki, ten niebieski mi nie pasuje.
Dobra, na górę, <laughs> no trudno, ładne na razie bardzo skiny. Zapraszamy tutaj, zapraszamy.
<laughs>
Zapraszam. Czekaj, żółty.
No,
No niestety, żółty jest bardzo ładny.
ale ta deska nie pasuje trochę.
Ona ma zielone drzewka, nie?
No.
Kurde, nie było żółtej deski. No dobra, no musimy kogoś wyeliminować. Ale to był naprawdę ładny skin, tylko no ta deska zepsuła.
Tak, tak.
No tutaj takie średnie skombione moim zdaniem.
No, mech, mech.
Nie, nie urywa pupy. No tutaj mi się bardzo podoba. Gdzie pan idzie?
Fajne, fajne.
Moim zdaniem faworyt. To jest co prawda skin z pakietu tak naprawdę. Minty nie jest z pakietu, ale skrzydła są inne, więc zapraszam na górę, bardzo ładne.
Aha. Jasne, no na górę.
Lodowe skrzydła. Oj, ej, tu jest ładny skin, naprawdę. Patrz, tutaj jest też taka mała wstawka niebieska na tym kilofie.
Wow! Fajnie.
Bardzo ładnie.
Tak jest. Bardzo fajnie.
Zapraszamy na górę, zapraszamy na górę. Zwykły zombiaczek, bez plecaka.
Kwalifikacji.
O niestety.
<laughs>
Jakubek, nie dostałeś się. Dobra, zapraszam pierwszego odważnego tutaj do wyjścia. Kto się odważy jako pierwszy? Pani czerwona.
I robimy te duoski chyba. A, no dobra.
Nexty. Bardzo ładny skin, ale mamy lepsze. Czekajcie, teraz ja <laughs> wyeliminuję trzy skiny, które myślę, że nie wyglądają jakoś ultra, super, super, duper. Ten już mieliśmy wcześniej. Dobra, zostało nam ile skinów? 5? To tutaj, według ciebie, Guziro.
Według mnie lewy gorszy.
Lewy gorszy, bo prawy ma fajnie kolorki dobrane, nie?
No.
To zapraszam teraz pan biały, idziesz na sam koniec, bo ty już na pewno jesteś w finale, więc tam do DJ-ki idź. Zapraszam panią tutaj do nas teraz, do tutaj pana elfa. Tutaj. Tak mi się wydaje.
No. <laughs> To prawda.
Zapraszam pana teraz tutaj ciastka.
Tam, pan ciastek z tym.
Dobra, pan elf. Zapraszam też na DJ-kę.
Tak.
Teraz wasza dwójka, zapraszam do mnie.
Kurczę.
I teraz czat. Czat, to jest jedynka, to jest dwójka. Piszcie na czacie, kto lepiej, ale bunt! A nie, bo oni wybierają, który lepszy, ale są mega głośno, dobra, czekajcie. Na czacie więcej dwójek, więc niestety. A koleżanko żółta, zapraszam tam na DJ-kę.
Na DJ-kach.
Dobra, teraz wszyscy przegrani, proszę zejść ze sceny, proszę zejść, proszę zejść. Zejść! Tak więc, kochani, trzecia runda i kolejni zawodnicy, proszę się jakoś ładnie przywitać, jakieś skoki, przysiady, cokolwiek chcecie. O, bardzo ładnie, bardzo ładnie. No i zapraszamy pierwszego uczestnika. Pierwszy uczestnik ma na imię Andrzej, chociaż <laughs> wygląda jak dziewczyna, ale to dlatego, że najadł się...
Chociaż wygląda jak Monika.
No nie, no moim zdaniem ten plecak troszeczkę brzydko wygląda. No tutaj ten plecak też moim zdaniem tak średnio wygląda. Różowy, różowy skinek, różowy plecak.
Ej, fajnie. Fajnie.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Zapraszam na górę, pana, zapraszam, brawo, brawo. Kolejny zawodnik. Niebieski. Już takiego tutaj widzieliśmy w dzisiejszym odcinku, tylko że męską wersję.
Już coś było, tak. Dokładnie tak. Takie samo.
Ale no ładnie, ładnie. Zapraszam na górę. Nie, tamten ma troszeczkę inną kilo, wiesz? To jest w ogóle jeden z moich faworytów, jak widziałem na początku.
Tak, ale jest ładny po prostu.
Piękny skin, no i bardzo ładne w ogóle wykonanie. Zapraszam, piątka.
Zbiorak ładnie, ale zrobili.
Super.
<laughs>
Ale was kocham tą ekipę, naprawdę. Patrz, przegrani się tam ustawili grzecznie. No ja nie wierzę, Jezu, kocham tą ekipę.
No i ładnie. O to chodzi.
No robimy chyba 3 tury z tą samą ekipą.
<laughs>
<laughs> Nie no, żarcik. Dobra, tutaj. Tutaj tak mrocznie dość.
Fajnie, fajnie, no.
Fajny skin, pumcia.
Zbierak troszeczkę...
Troszeczkę taki, ale pasuje do tego mrocznego stylu trochę, nie?
No pasuje, tak, bez mroczny.
Dobra, dawaj na górę, byku.
Może być na górę, no.
Dawaj na górę. No niestety, muszę to zrobić.
No dobra. No.
DJ. To był ładny skin, ale nie na finał, nie na finał niestety. Zapraszamy, zapraszamy. No ładny, ja też kiedyś lubiłem taki skin, ale kill off z tymi różowymi wstawkami troszeczkę mi tutaj faktycznie nie pasuje.
No nie wiem. Zbierak nie pasuje.
Więc no, przykro mi, przykro mi, Nobik. My tutaj nie robimy konkursu na najbrzydszego skina, tylko na najładniejszego.
No. <laughs> Nie.
No ładny, taki tęczowy. Nawet kill off jest taki trochę tęczowy.
Nawet, nawet, no.
Niech będzie, dawaj na górę. Tu to jakie mroczne.
Kurde. Dobrze, dobry fest, dobry fest.
Dobra, dawaj na górę, no musisz iść na górę, musisz, tutaj. Ej, ładne z takimi żółtymi wstawkami, bardzo ładny, bardzo ładny skin.
Ej, ale fajnie zrobiony. No, taki ninja.
I tutaj jest super dobrane to wszystko, patrz, na górę zapraszam.
Super, fajnie. Ty patrz, na razie trzech odpadło tylko?
Coś tutaj. Czterech! <laughs> Quick Garu, a Quick Garu chyba jest drugi raz z tego, co mi się kojarzy, bo ten sam skin.
<laughs>
A i tutaj
Chyba pierwszy. A, skin tak, no. Nie.
różowe wstawki w kilofie, nie pasują.
Nie pasują.
Ale ładny skin, ale nie pasują niestety.
Ładne, ale no. Coś jeszcze? Nie.
Wyeliminujmy na start takie skiny, które no nie spełniają wymogów. Moim zdaniem ten skin nie jest zbyt, zbyt outstanding. Takiego już jednego mamy, więc też nie potrzebujemy drugiego.
Ja nie wiem, czy ten cowboy pasuje.
Też mi się wydaje. Troszeczkę jest taki za duży. No niestety. Tobix.
I reszta może być.
Dwie różowe panie zapraszam tutaj przed ekipę, bo no dwóch takich skinów nie potrzebujemy, bym powiedział.
Kurczę.
Jeden skin.
A oba są ładne.
Oba są ładne. Dobra, czat, to wy decydujecie. Stop, stop, nie tańczcie już, nie tańczcie już. Chociaż bardzo ładny taniec. Bardzo ładnie, bardzo.
Ładny taniec, ładny, ładny.
Jedynka to pani po lewo, dwójka to pani po prawo. Wy wybieracie. Pani jedynko, niestety.
Szkoda.
Szkoda. Xardes, bardzo ładny skin. No i mamy naszą trójkę. Gratuluję. Dobra, kochani, tak więc finałowa seria. Ja wychodzę przez drzwi. A tutaj guzik tylko się cieszy. <laughs> Widać, że to powtarzane, widać, że powtarzane. Dobra, więc jeszcze raz. Kto tutaj jest ze mną?
To ja jestem Pogba siebie, witam Marcin.
Cześć Marcin, tutaj.
Witam, witam, jestem WPG Marcin.
Cześć Marcinek, tutaj.
Esteroni.
Roni, cześć Roni.
Jestem Dzwonejro.
Cześć Baneiro.
Igor.
Argo YouTube.
Cześć Igor, Cargo YouTube. Jak masz na imię? Nie ma mikrofonu, okej, rozumiem. Też chyba. I tutaj też nie ma imienia, tak?
To Szaluk chyba był. Szaluk tutaj ten, no.
Big Ben, dobra. Kochani, co nie wygrasz? Weź nie mów tak nawet. Kochani, to są nasi finaliści.
O.
Bardzo ciężko było dostać do finału. Pamiętajcie, teraz gra się toczy o 100 zł Paysafe Carda, czyli 2800 V-dolcy. Bardzo dużo, bardzo dużo. Może zrobimy kiedyś więcej, ale no tutaj będzie trzeba też się popisać czymś innym, nie tylko wyglądem. Zrobimy takie dwie tury. Na początku w pierwszej turze jakby przesiedlimy troszeczkę osób, a potem zobaczymy, co wymyślimy. Więc zapraszam pierwszą osobę do nas.
Dobry skin, dobry. Każdy to jest dobry.
Dobry skin. Ale mieliśmy lekkie wątpliwości co do tego tutaj zbieraka, co?
No, zbieraka.
Dobra, to na razie na lewą stronę, na razie na lewą stronę. No nie, no ładny jest ten skin. Na prawą, na prawą, zapraszamy, na prawą.
Ładny, ładny.
<laughs> Dobrze, zapraszam. Dobra, już nawet możesz iść od razu na prawo, bo jesteś piękny. Tam o, na prawo, dobra, tutaj.
No to też chyba.
No to też dawaj na prawo. O, tutaj na lewo będę cię prosił jednak. Na lewo, na lewo. Chociaż no jest ładny ten skin, ładnie jest ubrany. Dobra, na prawo, na prawo, na prawo.
Ładny, ładny. Ma te żółte elementy, fajne jest.
No, żółte elementy są niesamowite.
O, ale wszedł! O.
No tutaj też jest niesamowite, dobra, na prawo, na prawo, na prawo. Tutaj też jest niesamowite, dobra, na prawo, na prawo, na prawo.
<laughs> Ten, no. <laughs>
Ej, panie żółty, gdzie ty tam biegniesz?
No to ten płacze.
Dobra, tutaj damy na lewo, na lewo, na lewo.
Na lewo, na lewo. Bo tak smutno tamtemu, to we dwóch jesteś.
Tutaj damy.
No na prawo, imo.
A ta pumcia płacze.
Dobra, na prawo, na prawo, no, na prawo. Dobra, kochani.
Kurczę, to jest tak ładnie zrobiony.
Pokbeka z ciebie, przepraszam, ale musiałem.
No.
Zapraszamy do klatki, zapraszamy do klatki. No i kto jeszcze tutaj był?
Dokładnie.
Igor.
Igor.
Przepraszam, Igor, też do klatki. Dobra, zapraszamy wszystkie skiny, które mają w sobie coś białego albo niebieskiego. Ale do... Aha.
Ty no, a glow to jak się...
No nie, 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 dobra, nie o to, dobra, cofnijcie się, cofnijcie się. Z tej trójki zostanie tylko jedna osoba. Niestety. Dobra, dwie osoby. I to będą te dwie osoby.
Nie.
WPG Marcinek, niestety.
Jest!
Zapraszam do klatki. Z tych osób też zostanie dwójka. Moim zdaniem to będzie
Wyzywasz tangę.
Ta dwójka po lewej, imo.
ta dwójka, moim zdaniem.
To?
Tutaj mają bardzo ładnie skombione rzeczy. Tutaj naprawdę to ładnie wygląda, jakby to jest przemyślane bardzo.
Kurczę, no ale tamto wiesz, wygląda jakby od zestawu.
Tak, ale tamte to jest taki jakby zestaw, więc no jest ładne, ale to jednak są ładniejsze. No i koleżanka, niestety
Szkoda, to był mój faworyt. Tak?
Cbaneiro, nie dostałeś się.
Cóż za zwrot akcji.
Teraz z tych dwójek zapraszam jednego białego i jednego znaczy jednego niebieskiego i jednego żółtego.
Co to ma być?
Dobierzcie się w pary, jak chcecie. Dobra, takie pary. No niestety kolega tutaj został bez pary, więc zapraszam tutaj do pani. A tak chcecie, no dobra, czyli tak się ubrali. Z tej pary, guzik, według ciebie, teraz bez czatu lecimy. Czysto nasza intencja.
Ja wolę po prawej stronie panią, po mojej prawej.
A ja wolę po lewej, to może jednak czat, co?
<laughs>
Dobra, czat decyduje, czat decyduje.
A czekaj, a może...
Jedynka to pani po lewej, dwójka to pani po prawej.
A może los?
Więc czat, daję wam ankietkę, zapraszam. Wygrywa jedynka. A to ciekawe, bo ja byłem bardziej skłonny ku dwójce, bo dwójka naprawdę ma bardzo ładnie dobrane te kolorki.
No, fajnie ma, fajnie ma.
No niestety.
No ja też.
Niestety, Cargo YouTube, zapraszam cię do klatki, ale totalny sztos był.
Jest! Jest!
Dobra, pan tutaj, pani Pumcia na dół na chwilkę.
Jest!
Zapraszam kolejną dwójkę. Dobra, też chyba czat musi to wybrać. Czat. Jedynka to żółta, dwójka to niebieski. Jedynka to lewo, dwójka to prawo. 21 głosów wybrało jedynkę, więc dwójka niestety odpadasz. Ale Roni, powiem ci, bardzo ładny skin, bardzo ładny skin.
No i dobrze. Bardzo ładnie. Wszystkie, każde tutaj są ładne.
Dobra, więc Roni, zapraszam cię tutaj do boksa. No i co? Zostały nam już żółty i niebieski. No i to się nazywa.
No kurczę.
Teraz tak, który będzie ładniejszy? Dobra, teraz tak, ten skin był z karnetu. Ten skin był z karnetu, ten z karnetu nie jest.
A, był.
Ale to nic nie świadczy. Wydaje mi się, że znowu musimy to oddać czatu.
Tak, to jest ogień versus woda, można powiedzieć.
No, ja mam swoich faworytów. Czat, od was będzie zależało. Zrobiłem ankietkę na czacie, to tylko będzie pomoc. To tylko będzie pomoc.
Sugerować się nie będzie. Oj!
Ja wybiorę, kto wygrał, ale chcę zobaczyć, jak wybrał to czat i kto dla czatu z tych dwójki będzie zwycięzcą.
Tak więc guzik, czat wybrał. Czat wybrał
Czat wybrał. <laughs>
dwójkę, czyli niebieską.
Dwójkę?
Czy ty się zgadzasz z tym wyborem?
No ja bym wolał jedynkę osobiście.
Guzik, dzielimy się na pół. Guzik, dzielimy się na pół.
O! Dobra, to chyba jednak dwójkę.
A co wy... Stop, stop, stop.
<laughs>
A co wy myślicie, chłopaki? Którego byście wybrali?
Ten to...
Chodźcie tutaj, chodźcie na scenę
Pumcia wygrywa, Pumcia wygrywa.
Pumcia, pumcia, pumcia.
i stańcie albo po tej stronie, albo po tej.
Pumcia, pumcia, pumcia.
Zdecydujcie, z której strony. Dobra, no jednak wszyscy... Większość
Z
Pumcie wybieramy.
jest za Pumcią.
wszystkimi się dzielę. Z wszystkimi się dzielę.
Większość jest za Pumcią. Panie Żółty, byłeś naprawdę piękny.
No i super.
Dziękuję. Dziękuję.
No nie.
Gratuluję. Wikluk bardzo ładnie. I mamy zwycięzcę!
Ej, dobra.
Pani Pumcia!
A mówił, że nie wygra.
No, mówił, że nie wygra. O nie, to chciałem zabić.
A?
Czekajcie, dajmy zabić Pumcię, żeby się pokazała. Big Ben, gratuluję.
Uhu, pumcio.
Bardzo ładnie, no
Wow.
Jest.
powiem wam tak, no było to śmieszne, ale bardzo fajnie się bawiłem, dzięki chłopaki.
A, no i ja się dzielę.
Dobra, ale jesteśmy jeszcze z wygranym dzisiejszej rozgrywki, Big Benem, który chciał wam coś powiedzieć, chciał pozdrowić. Zapraszam, antena jest twoja za zwycięstwo.
Cześć, cześć. Pozdrawiam Grześka i chciałbym wypromować mojego Instagrama ks. Wszystko z małej ks.bigben. Pozdro.
Dobra, będzie w opisie, jeżeli chcecie, to wpadnijcie.
Dobra.
Oczywiście Big Ben wygrał 100 zł PaySafeCarda, czyli 2800 V-dolce, jeżeli będziecie miał to sobie przeznaczyć, gratuluję. I mam nadzieję, że się dobrze bawiłeś, Big Ben.
Dziękuję. Świetnie, super. Mój najszczęśliwszy skin, naprawdę.
<laughs> Tak więc, kochani, ja się z wami będę żegnał. Pamiętajcie, żeby wbić na naszego Discorda, bo tam już w piątek, w poniedziałek o 19 będzie wielki turniej skinów, ale na customach, więc będzie tam 100 osób, mam nadzieję. Do tego tutaj jest mój ostatni film z Fortnite'a, musicie sobie sprawdzić, to jest jakiś randomowy film, więc wybierzcie go. Tutaj macie na mojej twarzy moją subskrypcję, więc możecie kliknąć subskrybować.